Sprawdziłyśmy testy. Yy, Będziemy mieć dogrywkę o pierwsze i drugie miejsce między dwoma osobami.
Patrycja Serwiak i Kamila Kamińska.
Dogrywka będzie do trzech punktów. Jak nazywa się londyński autobus?
Double decker.
Jak nazywał się najsłynniejszy detektyw z Londynu?
Sherlock Holmes.
Chciałem pogratulować zwycięzcom. Serdecznie. Gratuluję. Chciałbym pogratulować.
Znajdujemy się na pierwszym międzyszkolnym konkursie wiedzy o krajach anglojęzycznych. Ze mną laureatka, przedstaw nam się.
Patrycja Serwiak.
E, spodziewałaś się, że wygrasz?
Y, Nie, w ogóle się nie spodziewałam.
Jak oceniasz program konkursu?
Y, Pierwsza część była moim zdaniem y, łatwa, chociaż były y, podchwytliwe zadania. Y, Druga część była y, też łatwa, ale y, pytania też były y, o trudności bardzo takiej przystępnej.
Dla TheZeromTV z pierwszego międzyszkolnego konkursu wiedzy o krajach anglojęzycznych Aleksander Jurczyk.